Cała popkultura i tematyka związana z U F O bardzo mocno wiąże się z religią, z wyznaniem jakimś. Ludzie, którzy wierzą w U F O, bardzo mocno w nie wierzą. Tak jak ja jestem troszeczkę temu winny. Ludzie wierzący w U F O wierzą w nie. I wierzą w nie trochę tak jak w Boga, jak w duchy, czy coś takiego. Może ja nie jestem aż tak nakręcony, ale jestem na pewno pewny, że coś takiego istnieje. Miałem styczność z U F O, znaczy z U F O, z kosmitą miałem styczność, tak przynajmniej <laughs> lubię sobie powiedzieć. A może o tym na końcu powiem. Dobra, mm, musisz zostać do końca teraz słuchać. <laughs> Dobra. W jaki sposób jest to religijne? Po pierwsze, jak powiedziałem, możliwe, że te istoty, te podmioty są tutaj od zawsze. I to, co ludzie opisują jako anioły, demony, duchy, złe, dobre i tak dalej, to właśnie mogą być kosmici. To są właśnie te różne typy rasy kosmitów, którzy wykorzystują też ludzi, trochę jak my wykorzystujemy inne zwierzęta. I są takie, które chcą nam pomóc i wznieść nas na wyższy poziom życia, i są takie, które próbują nas wykorzystać, po prostu chcą nas wykorzystać do swoich niecnych celów, czy nawet do nie niecnych celów, ale po prostu jakichkolwiek swoich celów. Tak jak my wykorzystujemy krowy do jedzenia, tak? Hodujemy je i sobie tam jakoś coś tam z nimi robimy, żeby później zrobić z nich skórę i klej i mięso i różne inne rzeczy. Witaminy i inne super fajne rzeczy. To jest wykorzystywanie życia. Czy etyczne, czy nieetyczne, to jest pewnie na inną rozmowę, ale na inny te, na inny odcinek. Ale robimy to, więc pomysł tego, że jakaś forma życia robi to z nami, nie jest dla mnie aż tak dziwny, kosmiczny i dalekosiężny. Więc co to by oznaczało? To by oznaczało, że anioły i demony istnieją. To oznacza, że warto się modlić. <laughs> Ponieważ może jakiś anioł stróż rzeczywiście nad tobą czuwa. A jeżeli anioł stróż nad tobą nie czuwa, to na pewno demony się tobą interesują. I nawet jest ten fajny cytat Francis Ngannou. On walczył w U F C, teraz trochę boksu uprawiał i w innej federacji walczy, był mistrzem. I roz-, rozmawiał na podcaście z Mike'em Tysonem. Mike Tyson mu powiedział, że ty wiesz, że te wszystkie nokauty, te sukcesy, te zwycięstwa, które ty masz, one oznaczają, że jesteś faworytem Bożym. Tylko musisz uważać, bo kiedy stajesz się faworytem Boga, to zaczyna się tobą też interesować diabeł. I musisz pamiętać, żeby wyjść z imprezy, wyjść ze studniówki z tym, z kim przyszedłeś. I to jest takie bardzo potężne zdanie. Sorry, że ja trochę je zarżnąłem po polsku, ale jest to bardzo potężne, że właśnie kiedy, kiedy zaczynasz być w chwale, w chwale Boga, to i diabeł się tobą interesuje. Takie, o, on jest wartościowy, on jest fajny, takie zróbmy coś z nim. I dobra, nie przeciągając. To wydaje mi się, że jest bardzo prawdziwe, bardzo prawdziwe, że nawet jeżeli te demony i, i anioły są w naszej głowie, to nie znaczy, że nie są prawdziwe. Wszystko jest w waszej głowie. Możecie sobie pomyśleć, że o, tak jak przy, za, za kamerą przede mną teraz stoi rower. Ja mogę powiedzieć, że ten rower jest prawdziwy, bo mogę go podnieść. Jest fizyczny, ktoś może mnie nim uderzyć. Ale on też tak naprawdę jest teraz tylko w mojej głowie. Jakby prawdą jest to, że on może tutaj nie istnieć i po prostu ja go, ja potrzebuję, żeby on tu był, więc go sobie manifestuję umysłem w jakiś sposób tu. Prawdą jest to, wiem, wiem, że to brzmi bardzo szalenie, ale prawdą jest to, że ja, ta, ja i ty teraz możemy siedzieć w, w jakimś równoległym świecie albo z jakimiś goglami do wirtualnej rzeczywistości, o, coś takiego mieć na głowie po prostu w tej chwili i przeżywać całe to doświadczenie jak w Ricku i Mortim i nagle umrzeć, obudzić się i zrozumieć, że całe to doświadczenie było tylko projekcją, a nie rzeczywistością. Tylko było bardzo, bardzo przekonującą projekcją, przepraszam, dlatego też nie mogliśmy tego odróżnić. I tak samo kosmici mogą być jak najbardziej prawdziwi, ale manifestować się tylko przez nasz umysł. Bardzo, to już, jak powiedziałem, że przed chwilą te anioły i demony nie były aż tak wyciągniętą teorią, to to brzmi jak bardzo wyciągnięta teoria, nawet w moich y, uszach. <laughs> Ale okej. Okay. Pomysł tego, że anioły i demony są prawdziwe i są po prostu jakąś obcą formą życia, jest dla mnie jak najbardziej do zaakceptowania. Jest dziwne, ale do zaakceptowania, ponieważ yy, wydaje się, że też robią coś. Na pewno są demony, to myślę, że każdy poznał już w życiu. Jeżeli jesteś na tyle dorosły, że słuchasz tego podcastu, to myślę, że poznałeś parę demonów w swoim życiu, albo ludzi przynajmniej, którzy zachowywali się jak opętani przez jakiegoś demona, czy szatana, <laughs> jak Natanek mówił. Więc jeżeli demony są prawdziwe, to anioły też muszą być prawdziwe. Dlatego ludzie, którzy wierzą, którzy się modlą, czują, że to robi różnicę. Nawet jeżeli ktoś z zewnątrz tej nie poczuje i nie zobaczy, bo to jest tu. Trzeba trzecie oczko otworzyć, żeby to zauważyć. Okej.
Jeżeli anioły i demony są prawdziwe, to czy Bóg też nie? Tak, z tym, że myślę, że on jest czymś jeszcze dużo, dużo, dużo wyżej. Anioły i demony to podmioty, które działały też dla Boga. Na rzecz Boga lub pod Bogiem. Lub jego stworzenia. Tak? Przynajmniej z tej historii, którą my znamy. Więc pominijmy sobie tutaj Boga, ale zostańmy przy kosmitach jako właśnie tych dobrych i złych postaciach.